Była drama, widzowie, bo Bruma jest strasznie neurotycznym psem, nie? W sensie, no ona ma generalnie lęki separacyjne, próbujemy jako tako, chociaż pewnie dałoby się lepiej z tym walczyć. I ona czasami jak coś sobie ubzdura, to jest strasznie uparta. Jak to, no krew husky, no to wiadomo, husky to są jedne z najbardziej upartych kundli, nie? Na świecie. I wychodziłem z nią na spacer, a moja kobieta, która dzisiaj pracowała z domu, coś tam się krzątała, bo mieliśmy tam hydraulik, przychodził do kibla, bo tam kibel, kurwa, przeciekał coś tam, nie? I tak dalej. No to oczywiście kobieta w panice musiała posprzątać w łazience, bo przyjdzie hydraulik, zobaczy, że jest syf w łazience, nie może tak być. Jak wychodziliśmy, to okno było uchylone. I pies wychodząc usłyszał, że kobieta się krząta w łazience i prawdopodobnie skojarzył, że normalnie jak o tej godzinie moja kobieta się krząta w łazience, to znaczy, że będzie wychodzić z domu, czyli stado nie będzie w komplecie. I pies się normalnie położył przed domem i mówi, kurwa, nie idę na spacer. Normalnie, ja bym ciągnął, na nie. Nie, nie idę na spacer. Ja mówię, kurwa, no kundlu, no nie mam czasu. Mówię, no nie będę ciągnął przecież psa, no przecież jak to wygląda, nie? Że będę ją po asfalcie ciągnął, nie? No pies się uparł i tyle, nie? No to mówię, no trudno, nie chcesz iść na spacer, to nie. Otworzyłem drzwi do domu, pies wszedł do domu, oczywiście kontrolę zrobił. Położył się w strategicznym miejscu, żeby mieć wgląd na drzwi, wgląd na łazienkę, wgląd na mnie w pokoju i tak dalej. I pies waruje i pies pilnuje, nie? No ale jest tak upartym kundlem. No się położyła po prostu jak jakaś kurwa aktywistka lewicy, która się przyspawała do asfaltu i no nie, pies nie idzie, bo pies usłyszał, że pani się krząta w łazience, a to oznacza, że pewnie wyjdzie z domu, a jak wyjdzie z domu, no to stado nie będzie w komplecie i nie może tak być, nie?